Witajcie w dzisiejszym filmiku. Dzisiaj witam Was w takim mocnym makijażu, ponieważ postanowiłam zrobić taką, można powiedzieć, moją, moją, moją wersję, ponieważ tych wersji powstało już wiele, wiele, makijażu Jennifer Lopez z gali rozdania Złotych Globów dwa tysiące piętnaście. Ona miała właśnie na sobie taki mocny, koci makijaż i postanowiłam właśnie ten makijaż jakby dla Was dzisiaj odwzorować, albo przynajmniej zrobić, tak jak mówię, moją wersję, ponieważ e, odwzorować byłoby mi ciężko, ponieważ nie wiem, jaki makijażysta, który malował Jennifer Lopez, używał e, cieni i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Ale tak jak ja to widzę i tak jak czuję ten makijaż, tak postanowiłam go dzisiaj zrobić. I jeżeli e, podoba Wam się to, co mam wymalowane na twarzy i chcecie zobaczyć, jak ten makijaż został wykonany, to zapraszam Was do oglądania dalej. I teraz możemy zacząć sobie robić makijaż i pierwszą rzeczą, jaką zrobię, to obrysuję sobie linię rzęs górnych i dolnych za pomocą kredki Gel Pencil od W siedem. I jak już oko mamy obrysowane, gdzie tutaj na dole bardzo dokładnie się starałam, żeby między wszystkimi rzęsami te jasne pola zamalować, to teraz rozetrę sobie tą kredkę za pomocą pędzelka Hakuro H siedemdziesiąt osiem. I teraz na tą kredkę tym samym pędzelkiem nałożę sobie odrobinę cienia czarnego matowego z paletki The Balm NUDE'tude. I teraz możemy zacząć zabawę z cieniami za pomocą pędzelka Hakuro H siedemdziesiąt siedem. Nałożę sobie matowy cień z palety Makeup Revolution Dias de los Muertos i to będzie ten cień, nie, ten tutaj. On ma taki bardzo ciekawy odcień brązu, bardzo mi się podoba ten kolor. I ten cień nakładam tak w zewnętrznym kąciku oraz tak go przeciągam nad załamanie powieki w ten sposób.
Od razu jakby rozcierając. I stopniowo dokładam też tego cienia, żeby było go więcej, żeby był bardziej intensywny. Tak można powiedzieć, stopniuję intensywność makijażu. I tym samym pędzelkiem dokładam go przy dolnej powiece. I brzegi rozcieram pędzelkiem Hakuro H siedemdziesiąt cztery. Następnie tym samym pędzelkiem Hakuro H siedemdziesiąt siedem dołożę sobie takiego ciemniejszego cienia, tego brązowego, z paletki właśnie Dias de los Muertos. W tych samych miejscach, jakby w których nakładałam poprzedni. I ponownie rozcieram. I teraz mniejszym pędzelkiem Hakuro H siedemdziesiąt osiem nałożę sobie ten sam cień, tylko przy dolnej powiece i też tak dociągnę bliżej wewnętrznego kącika. I teraz nałożę sobie za pomocą pędzelka Hakuro H osiemdziesiąt ten ciemnobrązowy matowy cień z paletki The Balm NUDE'tude. Nakładam go w zewnętrznym kąciku, żeby zaciemnić to miejsce. I wspomagam sobie pędzelkiem do blendowania. A ciemniejszego nakładam sobie bliżej zewnętrznego kącika. O tutaj. I tego jaśniejszego za pomocą pędzelka Hakuro H siedemdziesiąt sześć nałożę sobie także o tutaj. I troszkę tutaj, żeby zaznaczyć ten wewnętrzny kącik. I brzegi tego cienia w tym miejscu sobie odrobinę rozetrę. I teraz za pomocą pędzelka Hakuro H siedemdziesiąt osiem nałożę sobie czarny matowy z paletki The Balm. W zewnętrznym kąciku przy linii dolnych rzęs i za pomocą pędzelka do brwi Hakuro H osiemdziesiąt pięć nałożę go sobie wzdłuż linii rzęs.
I w wewnętrznym kąciku, tworząc taki, taki dzióbek tutaj. I teraz wyciągnę sobie rzęsy na zalotkę i wytuszuję zestawem e, tusz plus baza pod tusz od Revitalash. Teraz przykleję sobie rzęsy Wispies od L D L Lashes i na linii wodnej oka użyję czarny kajal. I tak naprawdę z naszego dzisiejszego makijażu w stylu Jennifer Lopez to by było już na tyle. Tak ostatecznie prezentuje się moja propozycja, moja wersja tego makijażu, można powiedzieć, ponieważ no po prostu nie mogłam sobie odmówić. Makijaż po prostu jest, był tak piękny jeszcze na Jennifer Lopez, że musiałam go zrobić. I tak jak mówię, to by było na tyle. Jeżeli Wam się podobało, dajcie kciuka w górę, a ja jak zawsze zachęcam Was do subskrypcji kanału i do zobaczenia do następnego makijażu. Pa!